Dzień dobry wszystkim. W końcu nadeszło lato i wszyscy jesteśmy podekscytowani i szczęśliwi, z wyjątkiem momentów, gdy przypominamy sobie, że mamy w domu skórzaną kanapę. Każdemu zdarzyła się nieprzyjemna sytuacja, gdy w upalne lato przykleił się do skórzanej kanapy. Ale zanim sięgnięcie po drastyczne rozwiązania i ją wyrzucicie, mamy dla Was rozwiązanie. Pokrowce na kanapy Paulato są bowiem wykonane z tkaniny z mikrofibry z technologią Wivitec, która sprawia, że są bardzo przewiewne i idealne na letnie upały. Dodatkowo nie musicie rezygnować ze stylu i elegancji Waszej skórzanej kanapy dzięki marszczeniom, które powstają dzięki tej bioelastycznej tkaninie zaprojektowanej przez nas. Możecie także pobawić się kolorami. Jeśli na przykład chcecie kolor identyczny jak Wasza skórzana kanapa, możecie go znaleźć bez zmieniania wystroju Waszego pokoju. Jeśli natomiast macie ochotę zaszaleć z nowym, świeżym kolorem, możecie to zrobić i wybrać spośród różnych wzorów i wielu dostępnych kolorów w naszym sklepie internetowym. Aby znaleźć link, zajrzyjcie do opisu poniżej. Znajdziecie tam stronę sklepu, a jeśli przypadkiem będziecie potrzebować jakiejś porady lub dodatkowych informacji, nie martwcie się, jesteśmy tu dla Was. Możecie skontaktować się z obsługą pod numerem telefonu podanym na stronie lub mailowo. A czy Wam kiedyś zdarzyło się przykleić do skórzanej kanapy i poczuć to uczucie latem? Zostawcie nam komentarz i dajcie znać. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka pod tym filmem, jeśli Wam się podobał, i śledzić kanał Paulato.